Dzień dobry, <clears throat> dzień dobry, dobry wieczór, moi drodzy widzowie kochani. Kolejny element terapii. Jam jest. Jam jest. Jam jest. Bardzo spokojnie, tak weźcie głęboki oddech. Przez nos oczywiście. Wydech i jam jest. Każdy z nas jest. Jam jest. Właśnie, terapia jam jest się rozwija i to się bardzo rozwija, między innymi dzięki, nie boję się użyć tego słowa, nieocenionej pomocy wolontariuszy, którzy, śmieję się ze słowa wolontariusz, bo tak mi teraz przymknęło przez mózg w kontekście mojej ostatniej pogadanki a propos wolontariatu, ale to nie tylko dlatego. Wolontariuszy, którzy chętnie, którzy rekrutują się spośród Was, moi widzowie, którzy biorą udział w testowaniu terapii. I z kilkoma z Was naraz, więc jest takie trochę kolejkowanie, ale to już przepraszam każdego indywidualnie za to, natomiast konsekwentnie prowadzę terapię. Jest już rozpoczęty proces właśnie, no, wiecie co, w ogóle ja zacznę chyba unikać tego słowa terapia, dlatego że ja nie chcę, żeby to była terapia w sensie takim znaczeniowym, kojarząca się z jakąś kliniczną wersją wpływu, albo wersją pomocy, albo jakkolwiek by tego nie nazwać. Szukam teraz słowa. Nie chcę, żeby to była rzecz kojarzona z terapią taką, <laughs> wiecie. Ja bardziej się skłaniam do tego, że to, co ja tworzę, jest, ja to oczywiście roboczo nazywam terapia, ale bardziej bym chciał, żeby było to traktowane w kategoriach takiego życiowego coachingu. Tak? Że ja nie mówię, absolutnie nikomu nie mówię i nie będę mówił, co ma robić. Ja mogę podpowiedzieć, ewentualnie zaproponować, jak robić, a na pewno poinformować o tym, gdzie przypuszczalnie, bo też nie jestem wszechwiedzący, przypuszczalnie, według mnie leży źródło problemu. Wracając do wolontariuszy. Bo widzicie, to jest takie moje zagmatwanie z poplątaniem pod tytułem Michał zbacza z tematu, bo ma dygresja. Nieoceniona pomoc wolontariuszy, którzy biorą udział właśnie w testowaniu mojego rozwiązania na wasze życie. Znaczy na wasze, na nasze wszystkich. Sam je testuję na sobie. I tak jak mówię, dlatego ja to chcę weryfikować na osobach trzecich, ponieważ w moim przypadku działa, ale nie chcę, żeby się okazało z czasem, że działa tylko dlatego, że ja siebie tak dobrze znam, że wiem, jak na siebie wpłynąć. Chodzi mi o taki wpływ nie psychomanipulacyjny, tylko wpływ motywacyjny. Ja swojego czasu, lat temu kilka, jeszcze w Polsce, zajmowałem się i miałem taką swoją działalność i zajmowałem się właśnie trenowaniem motywacyjnym ludzi.
Oczywiście w aspekcie zawodowym, ale to się też może przenieść, ten aspekt zawodowy zazębia się bardzo silnie z aspektem prywatnym, życiowym, więc tutaj jak gdyby nie widzę zbyt wielkiej rozbieżności. Czy miałbym komuś, mówiąc brzydko i używając makaronizmu angielskiego, coachować kogoś życiowo czy zawodowo. Tak czy inaczej jest to wskazywanie drogi. Ja nie będę wam dawał absolutnie i już zresztą ci z widzów, którzy zostali wolontariuszami w testowaniu tak zwanej terapii, tak będę, na razie będę mówił tak, tak zwanej terapii, to są ludzie, którzy zostali poinformowani z góry, że ja nie będę wam dawał głosowych odpowiedzi na wasze bolączki. Wy musicie najpierw, ja wam pomogę te bolączki zdiagnozować. Wy je musicie sami zrozumieć i pomogę wam znaleźć rozwiązanie. Ale to będzie na zasadzie kierowania was. Z mojego punktu widzenia oczywiście. Ale w taki sposób, żebyście sami odkryli drogę. Żeby nie było, żeby zminimalizować mój wpływ na wasze decyzje. Rozumiecie, o co chodzi? Bo nie jest żadną sztuką powiedzieć komuś, zrób to, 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 czy tamto, będzie ci dobrze. Bo ta osoba jak ci ufa, to zrobi to, to, to i tamto i nie wiadomo, czy będzie dobrze. Jak będzie, to super, a jak nie, to co? Dla mnie bardziej wartościowym jest wspólna praca nad szukaniem drogi. Gdzie ja, pracując z osobą, mówię jej na przykład, o wiesz co, może to czy tamto, a ona mówi, słuchaj, ale nie, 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 poczekaj, bo to czy tamto, to już było. A to tego nie wiedziałem, to przepraszam. To w takim razie powiedz mi, co zrobiłeś z tamtym. Ta osoba mi mówi. Ja mówię, wiesz co, a gdybyśmy teraz spróbowali zrobić to? A ona mówi, dobra. Wiecie, o co chodzi? Wspólne szukanie drogi. Co dwie głowy, to nie jedna. No więc dobra, ale do rzeczy. Jesteśmy przy kolejnym etapie bardzo ważnym, bardzo ważnym. Ja też się nie chcę za długo rozgadywać, bo nie chcę, żeby te moje omówienie tak zwanej terapii Jam Jest trwało jakieś tam tyle, co postkomentum, czy dłużej. Więc do rzeczy. Ostatnim takim ważnym etapem była część druga pod tytułem Wdzięczność i podziękowanie. Później była praca z przeszłością. I teraz ta praca z przeszłością bardzo silnie według mnie związana jest z wybaczaniem i przepraszaniem. To jest kolejny element, który chyba jest jednym z najistotniejszych. Wdzięczność i podziękowanie jest bardzo ważne, ale nie wiem, czy czasem przepraszanie i wybaczanie nie jest ważniejsze. Dlatego, że siedząc w przeszłości, jesteśmy tu i teraz. W naszym umyśle ciągle jest przeszłość jakaś tam, bo nad tym pracujemy generalnie, moi drodzy. Nad rozprawieniem się z przeszłością, czyli z nami samymi sprzed lat, którzy nadal są w naszych głowach i cały czas na tu i teraz powielają te same schematy i błędy z przeszłości. Bardzo często.
Jak silnym emocją i jak silnym uczuciem jest wybaczanie i przepraszanie, wie tylko ten, który wybaczył i przeprosił. Dla tych z was, którzy jeszcze tego nie zrobili nigdy, proponuję się zmierzyć z tym. To jest bardzo bolesne, ale bardzo oczyszczające. Podam teraz przykład, żeby wam uzmysłowić, na czym polega samo wybaczanie i przepraszanie. Wracamy. Mamy w głowie przeszłość, mamy jakieś zdarzenie, lub zdarzenia, które siedzą nam głęboko w pamięci, pomimo tego, że minęło bardzo wiele lat i bolą nas ciągle. Ciągle do nich wracamy. Przy różnych okazjach, w różnych sytuacjach. One nam się przypominają, że zostaliśmy kiedyś tam na przykład przez kogoś zranieni. Niech to będzie osoba, którą kochaliśmy, a która nas zdradziła, która nas zostawiła, albo ktoś, kto nas publicznie poniżył. To są takie bardzo silne, ale bardzo jednocześnie negatywne emocje i jednocześnie bardzo silnie zagnieżdżające się w naszym umyśle i pamięci i ciągle rzutujące na przyszłość niestety, dopóki się ich nie pozbędziemy. A pozbyć się ich można właśnie przez wybaczenie i przeproszenie. Wybaczenie jest trudne, bo wybaczenie polega na tym, żeby wracając do danej sytuacji, to jest trudne, ale do zrobienia, wrócić do tej sytuacji, tylko teraz już mówię tak technicznie. Też zdradzam takie teorie, które powinny być już nawet w prawdziwej terapii indywidualnej, ale dobra. Wczujcie się w sytuację, która was bardzo boli z przeszłości, która wywołuje w was takie negatywne emocje. To jest z reguły, na 90% jest to związane z zachowaniem kogoś wobec nas. Więc wróćmy do tej sytuacji, usiądźmy spokojnie, zamknijmy nawet oczy, wyobraźmy sobie tą sytuację, przypomnijmy ją sobie ze szczegółami, poczujmy te emocje, które czuliśmy wtedy, ten ból, ten smutek, tą frustrację, tą złość, wściekłość, cokolwiek by to nie było z tych negatywnych emocji. Popatrzmy w tej pamięci i w tej wyobraźni na tą drugą osobę i spróbujmy zrozumieć jej zachowanie. Dlaczego nas obraziła publicznie? Może sama była przestraszona, może chciała się popisać, może chciała nas poniżyć, ponieważ czuła się przez nas zagrożona. Jakiekolwiek by nie miało, jakiekolwiek motywacje do głowy wam nie przyjdą, jakie mogłyby być tej osoby, wczujcie się w jej rolę, bo może się okazać, że na miejscu takiej osoby w tej konkretnej sytuacji zachowalibyście się, czy zachowalibyśmy się wszyscy podobnie. Może tak być. Nie protestujcie teraz. Nie, nie, teraz ja na pewno nie. Z dzisiejszego punktu widzenia być może nie, ale x lat temu, na przykład w szkole podstawowej, żeby zabłysnąć przed klasą, nie zrobilibyśmy czegoś, żeby zwiększyć siebie, a umniejszyć kogoś? Bo ja co do siebie ręki sobie obciąć za to nie dam, żebym się tak nie zachował. Powiem więcej, miałem takie sytuacje w życiu, później w liceum, że tak się zachowywałem czasami.
Ale to za chwilę, bo to działa w dwie strony. Wyobrażamy sobie tą osobę, która nas obraziła, uraziła, zostawiła, zraniła i tak dalej, i tak dalej. Próbujemy, nie próbujemy, tylko staramy się zrozumieć jej zachowanie, jej motywację na tamten czas. Na tamten czas, to jest bardzo ważne. Poczujcie to, wyobraźcie sobie siebie na miejscu tej osoby. Jak już wiecie, jak już odkryjecie, jaki przypuszczalnie mógł być motyw, poczujcie się tą osobą, zobaczcie samych siebie, przypomnijcie sobie samych siebie z tamtego czasu i zachowajcie się tak samo jak tamta osoba, która tak jak zachowała się wobec was. Starajcie się zrobić wszystko, żeby jak najgłębiej zrozumieć to zachowanie. Nawet jeżeli nie rozumiecie na tu i teraz i nie akceptujecie takiego zachowania, takiego postępowania z innym człowiekiem, postarajcie się zrozumieć, że każdy jest inny. I każdy ma na daną chwilę inne motywacje. One często są... Często ta osoba później żałuje, że się tak zachowała. Też poczujcie ten żal. I będąc już w tym momencie, popatrzcie w wyobraźni na tą osobę. Wyobraźcie sobie, że ona patrzy na was z widokiem na twarzy, z obrazem twarzy, który mówi, że ona wie, że wy wiecie, że wy rozumiecie. I zobaczcie jej twarz, tej osoby, czy jego. I powiedzcie tak: wybaczam ci to, co zrobiłeś. Chyba rozumiem dlaczego. Wybaczam ci to, co zrobiłeś. Niech więcej nas ta emocja już nie łączy. Niech twoje sumienie będzie spokojne. Odejdź, życzę ci wszystkiego najlepszego, błogosławię ci. Tak zróbcie. I teraz drugi etap. Przypomnijcie sobie właśnie sytuacje, w których sami być może się niektórzy z was tak, lub może prawie wszyscy, mieliśmy też sytuacje, w których się zachowywaliśmy okrutnie wobec innych. Czy to kogoś zostawiliśmy, czy zraniliśmy, czy graliśmy na czyichś emocjach, czy publicznie kogoś poniżyliśmy, zrobiliśmy cokolwiek innego, uderzyliśmy kogoś. Wyobraźmy sobie tamtą sytuację, przypomnijmy ją sobie, przypomnijmy sobie nasze emocje, co nami motywowało. I teraz spróbujmy sobie wyobrazić, dlaczego mówię to w tej kolejności. Najpierw wyobrażaliśmy sobie sytuację, gdzie ktoś nas zranił, żeby poczuć też nasze emocje, jak się czuliśmy zranieni. To co nam pomoże teraz w tej sytuacji, kiedy my siebie samych przypominamy z tej sytuacji, kiedy my byliśmy tak zwanymi oprawcami, pomoże nam to poczuć ból i emocje tamtej osoby. Wyobraźcie sobie teraz, że jesteście tamtą osobą i że jesteście przez samych siebie właśnie poniżani, obrażani czy cokolwiek. I poczujcie ten żal i smutek, że dlaczego on mnie tak traktuje, czy ona. Wróćcie na chwilę do siebie w tej wyobraźni. Popatrzcie na tą osobę, popatrzcie na jej żal, smutek, przerażenie i frustrację na twarzy. Powiedzcie samym sobie: ja rozumiem twój ból, wiem jak się zachowałem, zachowałam. Przepraszam cię za to. Wybacz mi.
Niech ta emocja nas już więcej nie łączy ze sobą. Proszę Cię o wybaczenie i błogosławieństwo. W taki sposób, oczywiście ja to mówię w dużym skrócie, bo tego typu to akurat to nie jest ćwiczenie, tylko ta wizualizacja trwa często znacznie dłużej niż kilka minut, które ja to opowiadam. Ono też wymaga przygotowań. To nie jest tak, że hop, siup, siadamy i już się robi. Bardzo często osoba musi się przygotować do takiego wystrzału emocjonalnego, bo często jest to powrót do bardzo, bardzo złych i negatywnych wspomnień. Ale jednak takie wybaczenie, a potem przeproszenie za to, co samemu się innym zrobiło, bardzo dobrze daje. Bardzo dużo daje. Dobrze i dużo daje. Mnie pomaga. Innym, z tego co już widzę po pierwszych moich sesjach, też bardzo pomaga takie oczyszczenie. Kończę z moim pierwszą widzką właściwie, no ale z pierwszym widzem, mówmy widz. To nie chodzi mi teraz o rozdzielenie płci, tylko po prostu. Z moim pierwszym widzem, którym już jestem na końcu terapii. Motyw przebaczenia i wybaczenia widziałem. Zachowanie było takie, że jak już przerobiliśmy to wybaczenie na Skype'ie i na kamerze, widziałem łzy w oczach tej osoby, która powiedziałem, wiesz co, Michał, musimy skończyć i odezwę się za parę dni, sorry, plum. Odezwała się na drugi dzień. Ta osoba się odezwała na drugi dzień. Mówiąc, że takiego oczyszczenia już dawno nie miała. Że czuje się tak wolnym człowiekiem, wolnym od uczucia nienawiści do kogoś, kto zranił i wolnym od uczucia wstydu przed tymi, kogo zraniła. Bardzo ważne ćwiczenie, bardzo. Że moi drodzy, to jest właśnie ten środkowy i bardzo kluczowy dla mnie przynajmniej, ale nie tylko dla mnie, z tego co widzę, element tego samooczyszczania życiowego. No. A tak przy okazji chciałbym ogłosić, że oprócz tego, że właśnie opracowywuję tą tak zwaną terapię, to pomalutku, pomalutku przymierzam się do realizacji mojego planu, który mam już od hu, hu, hu jeszcze trochę, a mianowicie do tego, żeby przejść już na działalność samego siebie, skończyć z pracą dla kogoś. Pomalutku, pomalutku przygotowywuję się do ewakuacji z miejsca pracy, w którym pracuję. Oczywiście popracuję tam jeszcze jakiś czas, myślę, że może kilka miesięcy, ale już coraz wolniej, coraz mniej, może kilka tygodni, tego nie wiem, tego na dzisiaj nie wiem. Może się okaże, że jutro po prostu wyjdę i nie wrócę, ale nie wiem. Natomiast pomału już mam bardzo sprecyzowany plan działania, że będę pracować i będę zarabiać na życie Coachowaniem dusz. <laughs> Ja to tak górnolotnie nazwałem. Ale, bo to nie kiełkuje we mnie, to już od dłuższego czasu we mnie dojrzało, że jedną z rzeczy, którą potrafię w życiu najlepiej robić, to wczuwać się empatycznie w emocje innych ludzi, rozumieć ich, słuchać i udzielać skutecznych porad i wskazówek. No. I na tym chcę oprzeć moją przyszłość, jeśli chodzi o kwestię zarabiania na chleb z szyneczką i karmę dla psa, bo więcej mi nie trzeba naprawdę. Natomiast tak, jestem na to gotowy już w tej chwili. Dostałem kilka maili w ostatnim czasie, a jeden mną wstrząsnął, bardzo wstrząsnął, pozytywnie i jednocześnie, nie, negatywnie absolutnie nie, pozytywnie i bardzo emocjonalnie. Napisała do mnie jedna z widzek bardzo obszernego maila, długiego, bardzo szczegółowego. Widzka, która napisała mi, że ona nigdy nie, że ogląda mnie od samego początku, szczególnie pogadanki parapsychologiczne, ale nie tylko. I że nie będę zdradzał absolutnie ani imienia, nika, żadnych szczegółów, jak najmniej szczegółów, żeby nie, tu musi być prywatność. I w każdym aspekcie jest prywatność. Zresztą moi obecni widzowie, którzy biorą udział w testowaniu tak zwanej terapii, wiedzą o tym, że tutaj jest maksymalna dyskrecja. Ale ta widzka napisała do mnie maila, w którym opisuje, jak krok po kroku moje filmy, szczególnie te, w których rozprawiam się sam ze sobą, opowiadam o swoich przeżyciach, mówię, jak sobie radzić z niektórymi sytuacjami w życiu z mojej perspektywy lub jak ja to robiłem. Ale też filmy, w których po prostu sobie gadam dosyć optymistycznie o wielu rzeczach i tak dalej. Opisywała mi krok po kroku ostatni rok, jak bardzo w ciągu tego roku, jak ona tak twierdzi, pod wpływem moich filmów i mnie samego zmieniła swoje życie do tego stopnia, że wyzwoliła się ze skorupy zniewolenia, wstydu, poniżenia i tak dalej. Tego typu emocji, które spotykają ze strony otoczenia. Ja za nie mówiłem po przeczytaniu tego maila. Mówię o tym dlatego, nie żeby się chwalić, tylko dlatego, że dotarło do mnie, że ja prawdopodobnie mogę mieć bardzo dobry wpływ na masę osób, które nawet mi o tym nie napisały jeszcze, bo tak jak mówię, ta Wicka mówi, że nigdy nie pisała ani jednego komentarza pod moim filmem. I że prawdopodobnie nawet nie wiem o jej istnieniu. Słuchajcie, jeżeli chociaż jedna osoba wyniosła coś tak dobrego, że potrafiła swoje życie odbudować z filmów, które ja robię, z mojego kanału, że potrafiła odbudować swoje życie, że potrafiła znaleźć samą siebie i siłę w sobie, bazując na moich przeżyciach i na tym, jak ja sobie z niektórymi rzeczami radziłem, czy ze wszystkimi. Jeżeli chociaż jedna z osoba jest taka, to po pierwsze moje życie ma sens, a po drugie ten kanał ma naprawdę zajebisty sens.
Nawet pomyślałem przez chwilę, trochę nieskromnie, że może ja robię znacznie więcej niż mi się wydaje, że robię. A jeżeli tak, to naprawdę muszę zacząć trzymać poziom. Znaczy ja trzymam poziom, ale wiecie, ja też sobie tak balansuję między moimi rozrywkami typu tu pijackie nagrania, tu coś tam, tu jakieś pogadanki, w których rzucam mięsem. Tu się okazuje, że jest ktoś, kto bardzo poważnie traktuje to, co ja mówię. Kiedy mówię poważnie oczywiście, bo kiedy żartuję, to chyba wie. No nie, ja jestem taki, aż mi ciarki przechodzą. Jedno jest pewne, po przeczytaniu tego maila poczułem się niesamowicie szczęśliwy. Niesamowicie szczęśliwy i zadowolony z tego, że cały ten czas, cała energia, całe te nieprzespane noce i w sumie no, może nie ogrom, ale ta część pracy, którą wkładam w ten kanał, nie idzie na marne. To jest dla mnie najważniejsze. Bo tu nie o pieniądze chodzi. Ja pieniądze będę sobie zarabiał na coachowaniu ludzi, którzy tego potrzebują. Ale na kanale nie. Tu jest wszystko za darmo. Kochani, życzę Wam udanej nocy. Jutro piątek, weekendu początek. Życzę Wam tak, żeby ten dzień ostatni w pracy, czy tam w szkole, czy gdziekolwiek jesteście, był spokojny, niezbyt wymagający. Zachęcam do przemyśleń. Możecie sobie próbować pracy ze sobą na bazie tego, co opowiadam. A jeżeli macie jakieś pytania lub coś dla Was jest niejasne, to przecież możecie pisać link najlepiej na grupie albo do mnie prywatnie na YouTubie czy na Facebooku. Link do grupy facebookowej mojej znajdziecie oczywiście jak zwykle pod filmem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, ciepło i czule z Birmingham. To mówiłem ja, Jakubowski. Dobranoc.